Witam serdecznie. Z tej strony Damian z firmy Softline. W aktualizacji z października 2021 roku została dodana możliwość wstawienia podziału sekcyjnego do wybranego obszaru. Jak to wygląda w praktyce? Czerwoną linią zaznaczyłem obszar mojego opracowania i wystarczy, że taki obszar zaznaczę, a następnie kliknę na mapa, wstaw podział sekcyjny. Krzyże kresek, które chcę umieścić w wybranym obszarze, umieszczę na warstwie zerowej i wskażę zakres wstawienia wybrany obiekt zamknięty. Program wstawił już we wskazanym obszarze krzyże kresek, natomiast na zewnątrz tego obszaru tych krzyży kresek oczywiście nie ma. Chciałbym tutaj wspomnieć, że w opcji wstawiania podziału sekcyjnego mamy możliwość wstawienia zamiast takich klasycznych krzyży kresek symbole oraz zdefiniowania odległości między tymi obiektami i w ten sposób zbudować jakąś regularną siatkę, którą też oczywiście możemy umieścić na wskazanym obszarze zamkniętym. Więcej na temat właśnie tworzenia takiej regularnej siatki kwadratów znajdziecie w filmie, do którego link znajduje się w opisie do tego nagrania. Dziękuję za uwagę. Pamiętaj, aby zasubskrybować nasz kanał, aby być na bieżąco z nowościami w programie.